Martin Vaculík, Słowak z pogranicza Małopolski i Podkarpacia, będzie jedną z najważniejszych postaci dzisiejszych derby.
Jeździłem w Rzeszowie w dwa tysiące ósmym i zawsze jak jestem na stadionie, to jestem miło jakby przywitany przez kibiców, a także za co im bardzo dziękuję. To będzie dużo nostalgii i naprawdę lubię ten tor, także nic, tylko bardzo się cieszę na to miejsce.
Z dzisiejszego potencjału Vacula zdają sobie sprawę na Mościcach.
Jest fajnym kolegą, jest koleżeński, można z nim porozmawiać o żużlu, ale nie tylko o żużlu, o wszystkim. Dobrym duchem jest w zespole i można zawsze na niego liczyć.
Dla Martina wspomnienie pewnego wrześniowego wieczoru roku dwa tysiące trzynastego wiąże się z jego największym sukcesem w życiu. Został wtedy indywidualnym mistrzem Europy.
Wszystko zagrało w ten dzień, tor był znakomicie przygotowany, moje motocykle spisywały się bardzo dobrze, tak jak powiedziałem, kulisa kibiców była bardzo, bardzo pozytywna i naprawdę bardzo się cieszę z tego dnia, bo to był mój największy sukces indywidualny do tej pory i bardzo to sobie cenię.
Przed tygodniem, mimo porażki pięćdziesiąt dwa trzydzieści osiem, jeźdźcy Jaskółek zrobili sobie przymiarkę przed derbami na w miarę przyczepnym torze we Wrocławiu.
Wszyscy mówią, że my z Tarnowa nie lubimy przyczepnych torów i tak naprawdę dużo zawodników z naszej drużyny bardzo lubi przyczepne tory, a też ze mną, tylko ten tor jest bardzo specyficzny tutaj we Wrocławiu i, i ustawienia trzeba znaleźć dosyć skomplikowanie, mi się wydaje. No i, i po prostu, no zobaczymy, no wszystko damy z siebie w Rzeszowie i chcemy zrobić jak najlepszy wynik.
Mimo że Martin zawsze był gdzieś w pobliżu, nie może pamiętać atmosfery derbów minionych lat.
W dwudziestym pierwszym wieku derby to już chyba y, troszeczkę to odchodzi, można powiedzieć, od tradycji, bo wiemy, jakie są realia, jakie są składy, dużo zawodników jest y, przyjezdnych. Y, tak, ale to na pewno jest inny mecz niż, niż, y, niż każdy inny.
Będą wielkie emocje, dobre ściganie i, i świetna walka i to jest to, na czym polega żużel. Wszystkich zapraszam na stadion do Rzeszowa i bardzo się cieszę na, na wspaniałe zawody.